$1 milion. <laughs> Motocykl do zimowania częściowo przygotowany. Mamusia przyszła sprawdzić, jak tam twoje baterie się czują. <laughs> 25 kg w sumie. Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> No cóż, witam się z wami właśnie w takich okolicznościach. Zobaczcie, ile jest śniegu. Ten krajobraz jest po prostu przepiękny, zimowy. Tyle śniegu napadało, że szok jest. No, 15 centymetrów myślę, że minimum. Oj. Cześć, kochana. Jak tam się czujemy? Jak samopoczucie? Zimno troszkę przymroziło, co? <laughs> To nic. No, mamusia przyszła sprawdzić, jak tam twoje baterie się czują. <laughs> Ja podeszłam, słuchajcie, oczywiście zobaczyć, jak tam akumulator. To znaczy, no jak tam akumulator? No przyszłam go po prostu wykręcić, wymontować, z tym, że ja w domu nie znalazłam niestety żadnych kluczy. No i zobaczymy po prostu. No słuchajcie, z tego co widzę, to tutaj potrzebny będzie tylko śrubokręt krzyżakowy, a taki akurat jest, także zabieram się za demontaż. Okej, słuchajcie, akumulator udało mi się zdemontować, jak widzicie. Śrubki wyciągnęłam i zabieram je ze sobą. Ja pamiętam, że ja tutaj tak troszeczkę na patencie z tymi śrubkami kombinowałam przy wymianie tego akumulatora. Chodzi o to, że żeby no jakby skręcić tą klemę, potrzebna tutaj pod spodem jest nakrętka. I teraz ja nie wiem, czy ja miałam po prostu za krótkie śruby. A, to chyba o to chodziło. Ja miałam chyba śrubki za krótkie. I jak chciałam skręcić tą klemę, to ta nakrętka po prostu no nie łapała się razem z tą śrubką. I ja tutaj pamiętam, upchałam jakiś tam sreberko pod spodem. <laughs> Bo możecie mi napisać, czy to może być tutaj tak skręcone i zostawione, czy to trzeba wszystko zdemontować. Czy te śrubki tutaj w niczym nie będą przeszkadzać. No chyba myślę, że nie, co? Myślę, że tak może być. O. No, to się już trzyma tutaj elegancko. No, także akumulator, słuchajcie, zdemontowany. Motocykl do zimowania częściowo przygotowany. A ja wam będę wdzięczna, słuchajcie, jeżeli napiszecie mi w komentarzach, co jeszcze mogę zrobić, żeby przygotować niuńkę do zimowania. Także piszcie mi w komentarzach. <laughs> Ktoś tam pisał, czy mówił właśnie o tym, że żeby nasmarować łańcuch na zimę. Także też napiszcie mi, co o tym myślicie, czy coś jeszcze tutaj muszę zrobić, przygotować. Jak wiecie, ja waszych rad bardzo chętnie słucham. <laughs> Także będę wam bardzo wdzięczna. No, ja oczywiście nie mogłam wejść do garażu, <laughs> bo myślałam, że zamarzł tutaj ten mechanizm otwierający, ale się okazało oczywiście, że kręciłam w złą stronę. Także pozdrawiam. <laughs> Przyniosłam ze sobą, słuchajcie, banery od Marcina, tutaj do powieszenia gdzieś na ścianę, ale nie wzięłam żadnego gwoździka, ani czy tam właśnie pineski, także na razie zostaną. A ja zabieram ze sobą, słuchajcie, mój kask. <laughs> Pakuję, tu mam do niego taki woreczek specjalny. Kask zabieram, bo muszę go, słuchajcie, odrestaurować, muszę go całego wyczyścić porządnie, muszę wyprać gąbeczki, które są w środku. No wiecie, jak to kobieta od makijażu, wszystko jest po prostu uwalone od pudru. <laughs> Ale też mam fajny plan na shortsa. Tak sobie wymyśliłam w głowie fajnego shortsa właśnie z taką pioseneczką moją ulubioną. Także zobaczymy, tylko mówię, muszę go najpierw tutaj odpicować, żeby to się do czegoś nadawało w ogóle. Zobaczymy. Także kask zabieram. No i co? I tyle, słuchajcie. Ja lecę dalej, lecę do miasta jeszcze, mam jedną sprawę do załatwienia. Z moją niuńką się na razie żegnam. Aha, tutaj muszę jeszcze zamknąć to siedzenie. Aha, i możecie mi też napisać, czy tutaj te kabelki mogą tak sobie leżeć, nie? Tutaj nic się nie stanie przecież. No pewnie, że nie. Dobra, czyli ja to zamykam. Mówię, jestem ciekawa, do czego służy ta tabelka tutaj. Czy to jest oznaczenie do czegoś, czy... No nie wiem. Może nic nie znaczy. <laughs> Dobra, także ja zamykam tutaj niuńkę. Idę do miasta, słuchajcie. No zobaczę, może pokażę wam jeszcze, co tam w Kościerzynie słychać ciekawego. No, a na witrynach sklepowych, słuchajcie, już sylwestrowe kreacje. <laughs> No, ciekawe, co ja będę robić na Sylwestra w tym roku. Coś czuję, że to będzie biała sala. <laughs> A tutaj, słuchajcie, jest część starego browaru kościerskiego. I tutaj pracowałam, słuchajcie, kupę lat. <laughs> No, a dokładnie w tych dwóch malutkich okienkach <laughs> było moje miejsce pracy, moja recepcja. Także tak. No, słuchajcie, ja już wracam do domku. Idę teraz tutaj pod deptak kościerski do góry. Miałam cichą nadzieję, że te lampki tutaj się zapalą, bo tu wygląda przepięknie. <laughs> Ale to nic. No, także ja się teraz troszeczkę zmęczę, bo tu jest pod górę. Wracam do domku. O, zapaliły się lampki właśnie. <laughs> No, to sobie, słuchajcie, wymodliłam. Także ja wam bardzo dziękuję, słuchajcie, za oglądanie. Jeszcze na sam koniec pokażę wam dwie paczuszki, które dostałam już jakiś czas temu, ale no nie miałam sposobności, żeby tutaj wam wrzucić te nagranka. Także zobaczcie, co tam dostałam ciekawego i od kogo.
No i co? Czekam na wasze komentarze, słuchajcie. I do zobaczenia następnym razem. Cześć! No my tu mamy kolejne fanty od wujka Stanisława ze Stanów. Aleks już tutaj działa elegancko.
Czyni honory.
Co tu jest?
Moneta chińska. Jakaś.
O kurczę, a co to jest? No zobaczcie, tak wygląda paka od Stanisława. Po prostu szok. Ile tego wszystkiego jest. Są orzechy, jest pełno słodyczy. Normalnie szok. I jest prostownica. <laughs> Tutaj będziemy na pewno sprawdzać, co to jest. No świetnie, a Aleksy? A Aleksy dalej rozpakowuje, bo słuchajcie, przyszły dwie paczki. Jedna taka długa. My się już powoli domyślamy, co tam jest.
Wędka.
No. <laughs> I jedna właśnie tutaj taka. No kurczę, szok po prostu. Słuchajcie, muszę to wam pokazać i powiedzieć, bo to jest po prostu szok. Jakie te żelki są wspaniałe. Słuchajcie, ja w życiu nie jadłam czegoś tak intensywnego w smaku. One są tak mocno owocowe i mają w sobie tyle smaku, że aż mi ślinka cieknie. Stanisław, pozdrawiamy cię serdecznie. Jeszcze raz wielkie dzięki. No zobaczcie, jakie mamy dynki piękne już w domku. Także trzeba będzie myśleć, żeby no, <laughs> jakoś je przetworzyć. Nie wiem, czy jakiś krem zrobić. Ekstra. 25 kg w sumie. Zobaczcie, co do nas przyszło. Ja już tutaj, no, próbuję rozpakować tą paczuchę. Ona jest ogromna, zobaczcie. I w środku jest 20-kilogramowy indyk. Tutaj są jakieś listy. Aleksy, tu mam pomocnika, oczywiście wyciągaj. Zobaczymy, co tam jest w środku. Czekolada się przyda na pewno. Co mamy za list? Uuu, dolary znowu? No weź. $1 million. <laughs> Pokaż, co my tu mamy. I jest jakiś liścik miłosny. Co my tu mamy? Najnowsze badania dowodzą, że $1 milion poprawia samopoczucie i przyspiesza proces gojenia. <laughs> No zdecydowanie. Chyba jakiś sanatorium się należy. Zaangażowani w projekt USA i Polska. No, bo tutaj jest dofinansowanie od wujka Stanisława z Ameryki. <laughs> Bardzo dziękujemy. Także Stasiu i Farmer, wielkie dzięki, naprawdę. Super paczucha, super wsparcie. Nie, Aleksiu?
Tak.
No, tutaj macie, zobaczcie.
Wizytóweczkę, którą zresztą sama robiłam. <laughs> Ona jest piękna. No jest, wiecie, czytelna, całkiem fajnie to wygląda. Tu macie info, co u farmerka kupić można. U niego można zamawiać, słuchajcie, też właśnie mailowo czy telefonicznie. I wszystko wam wyślę, co tylko chcecie. Także ja na pewno bardzo polecam serek kozi, mięsko i na pewno miodek. Miodek jest najlepszy na świecie, po prostu lepszego nie uświadczycie. A wiem, że tam już zapasy miodu się kończą. Także tak, proszę bardzo, tutaj macie kontakt. Aleksy, co my zrobimy z tym milionem?
Trzeba sprawdzić, czy prawdziwe.
No, na pewno prawdziwe, a jak to inaczej? No a co zrobimy z milionem, powiedz?
Dom sobie kupimy.
Dom sobie kupimy, nie? Domek sobie kupimy z jakąś małą farmą?
Tak, to jest na około gdzieś 5 milionów złotych.
No, 5 milionów. To co za 5 milionów sobie kupimy?
Willa.
Willę. <laughs> Willę z basenem.
I żeby jeszcze trochę na życie zostało.
No. Ale nie, no tak serio, co byśmy sobie kupili? Powiedz, co byś chciał? Na pewno taki domek.
I dobrze wiesz co.
Poczekaj, na pewno taki domek. Ja chyba wiem co, no. Taki domek. No ja bym chciała mieć też taką jakąś mini farmę ze zwierzątkami na pewno, z własnym ogrodem i na pewno chciałabym mieć, wiesz co? Taki duży garaż dla nas.
Tam, gdzie by stał mój motor.
Tak. <laughs> Dla naszych motocykli. I byśmy sobie kupili na pewno krosy, jakieś enduraki.
Tak. Tak. Byśmy kupili wielką działkę i zbudowali tor dla motocrossowców.
Ja. O, no wielka działka i tor motocrossowy byśmy zbudowali sobie. Słyszycie, co Aleksy mówi. Także co, no to trzeba będzie teraz zrealizować. Byśmy chcieli. Fajnie. No nic, dziękujemy bardzo za wsparcie i pozdrawiamy Was serdecznie.